Także tyle. Tyle mam do powiedzenia. Czekamy na rozliczenie ostatnich 3 lat. No 3 lata się bujałeś, ślizgałeś. Ja cię po prostu wzywam. Pokaż ludziom, jakie pieniądze zebrałeś od tych ludzi. Podaj kwoty i pokaż nam. Bo może ktoś chce otworzyć dom tymczasowy i się interesuje, ile można na tym zarobić na przykład, nie? Wiecie, że jestem w prawdzie, wiecie, że jestem w prawie i wszelkie argumenty sekciar i sekciarzy nie robią na mnie wrażenia. Także prosimy, wzywamy, rozlicz się. Rozlicz się, teraz jest dobry czas rozliczeń, idzie wiosna. Rozlicz się, w tydzień zarejestruj fundację, stowarzyszenie, zacznij działać legalnie, tak jak Miasto Kotów, bo ludzie mają oczy i ludzie rozumieją, że to, co ty robisz, to jest kręcenie filmów za pieniądze. Bo inne inicjatywy, inne domy tymczasowe nie kręcą. Ten pan nie działa legalnie. On pobiera pieniądze z działalności influencerskiej pod przykrywką działalności charytatywnej i nie opodatkowuje tego w żaden sposób. On myśli, że dostał darowizny, tylko że żeby doszło do aktu darowizny, musi być umowa darowizny. A on pobiera pieniądze od tysięcy kobiet z różnych stron świata i tam nie dochodzi do aktu darowizny. Także to jest problem. Nawet gdybyśmy założyli, że doszło do aktu darowizny, to przy kwocie 1 000 000 złotych przez 3 lata i tak ta darowizna musi zostać opodatkowana, tak?
Siedzi w sieci. Nie ma takiej kurwa możliwości. A ja powiedziałem, jeżeli będą mi rzucać te kłody pod nogi, trudno, zacisnę zęby, przestanę pomagać zwierzętom, zmienię sobie content, będę sobie zbierał kurwa na
Nie, Gerard, nie musisz zmieniać kontentu, nie musisz przestać pomagać zwierzętom, tu nie o to chodzi. Zostań z nami, rozlicz się i działaj legalnie. Bo jeżeli ty od początku robiłeś tą działalność przestępczo, od dupy strony, jeżeli ty to robiłeś źle od początku, to ty jesteś winny, że ci się nie udało. No bo Miasto Kotów funkcjonuje dobrze, inne domy tymczasowe funkcjonują dobrze. To ty masz ciągle problem, Gerard, z dramami, z agresją, z kobietami. Ty masz ciągle, Gerard, problem, że nie chcesz pokazać kwot, nie ujawniasz tych blików. Ty, Gerard, nie masz faktur imiennych na te twoje wydatki, a w sądzie paragonów raczej nie uznają, albo w skarbówce. A to ty masz problem cały czas, Gerard. Jakby wszystkie problemy, które są, które ty wygenerowałeś, to są problemy związane z twoim problemem, Gerard. Ty wiesz, z którym problemem, nie, Gerardzik? Ty wiesz, że ty masz pewne problemy. I te problemy można załatwić z psychologiem, z psychiatrą. Ty wiesz. Ty wiesz, że ja wiem, ja wiem, że ty wiesz. Także kocia Kaina jest dobra, tylko strasznie droga, nie? Czy to Cat Kane wzięło się przypadkowo? Wielu ludzi mnie pyta, Michael, jak to jest, że gościu nazywa się Kocia Kaina, pociąga nosem cały dzień i jego hasło to jest wciągam sierść. I giną mu setki tysięcy złotych przez parę lat.
Jak to jest? No na spokojnie pytam, nie? Bo wiecie, wy dziewczyny o tym nie wiecie, no bo co poza kamerą, to poza kamerą. Ale to nie jest, proszę państwa, przypadkowe, że projekt nazywa się zamiast Kaina, jakaś, kot Kaina, hasłem jest wciągaj. Był tam człowiek, którego on określa, panie Tomku, ja pana nie obrażam teraz, bo ja pana nie znam. Tomasz określony był gangsterem z Warszawy, był określony ćpunem przez niego. Kradzież karmy się tam zdarza, ginące fanty. To wszystko jest w twojej teczce, Gerard. To wszystko jest w twojej teczce, jak ty to mówisz, bo to nie są moje słowa. I wy chcecie powiedzieć, że ja się uwaliłem, że ja się uczepiłem. Fundacja Wataha przyszła, dzień dobry. Fundacja Wataha. Nie popieram, bo tam ziomek ma lekki problem z drinkowaniem, ale ogólnie działa legalnie. Słuchajcie, hop mieszkający w baraku opiekuje się psami. Fundacja Wataha, pozdrawiam. Witam, cześć. Fundacja Wataha. Słuchajcie, ziomek, naprawdę biedny ziomek, który mieszka w starym domu, wręcz w baraku, opiekuje się psami. Na weekend lubi walnąć browara, normalny chłopak. On potrafił założyć fundację. Gościu, kurwa, mieszkający w baraku z psami założył fundację, a kociarz, były funkcjonariusz publiczny, od 3 lat nie może dojść do notariusza i do sądu rejestrowego i zarejestrować się. To jak to, proszę państwa, jest, się pytam. Gościu, kurwa, z psami w baraku, za przeproszeniem, kolego, nie obrażam cię, tylko wiem, że masz ciężkie warunki. Gościu, kurwa, w polu mieszka w baraku i potrafił fundację założyć, a Gerardinho de Bliczą? Nie, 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 nie. No kurwa, no wszystko to są przypadki.